Cześć, z tej strony Agata Gradzka. Jestem dietetyczką kliniczną i specjalistką od kobiecych hormonów, a moją misją w tym podcaście jest pokazać Ci, jak dzięki diecie i stylowi życia możesz odzyskać równowagę hormonalną i czuć się dobrze w swoim ciele. Zapraszam! Gdybym dzisiaj dowiedziała się, że mam P C O S, co zrobiłabym inaczej? Ostatnio bardzo mocno zadałam sobie takie pytanie, jak wyglądałaby ta moja droga, gdybym dowiedziała się o diagnozie P C O S dzisiaj, a nie piętnaście czy dwadzieścia lat temu? Jestem bardzo ciekawa, jak wyglądałoby to naprawdę, ale dzisiaj pozwolę sobie troszkę pofantazjować i podzielić się z Tobą taką moją dzisiejszą perspektywą na temat P C O S i na to, jak dzisiaj inaczej podeszłabym do tej diagnozy, gdybym miała choć ociupinkę więcej wiedzy na temat tego, jak to wygląda i jak to działa. Zapraszam. No po pierwsze, myślę, że to najważniejsza rzecz, ale mm, w mojej całej karierze z P C O S, skreślę tutaj cudzysłów, e, bardzo istotną, e, rzeczą, e, i bardzo istotnym działaniem na początku drogi było szukanie lekarzy, e, sprawdzanie polecajek, opinii, czytanie ich, chodzenie po tych lekarzach, po drugą opinię, po piątą opinię, sprawdzanie różnych specjalistów, ale każdy mówił co, to samo, więc w zasadzie chodziłam do nich, e, słysząc ciągle to samo i cały czas byłam rozczarowana, że nie dostaję nic nowego. I jakoś nie umiałam kompletnie tego załapać. I wiem, że wiele, wiele z Was ma też taką, e, sytuację i takie zderzenie z rzeczywistością, że chodzicie po lekarzach i to nic nie wnosi i albo słyszycie, że taka wasza uroda, albo macie poczucie, że nikt się wami nie zajmuje, albo macie poczucie, że nie jesteście słuchane, że nawet tutaj jakiś wywiad, mm, nie był przeprowadzony dobrze i że nikt was nie wysłuchał, nie sprawdził, co tu się tak naprawdę dzieje, że nie macie poczucia takiej uważności tego lekarza na to i takiej uwagi poświęconej temu, mm, że wasze zdrowie i wasze problemy są bagatelizowane, no i że jedyne, co dostajecie, to recepta. Mm, więc dzisiaj na pewno nie szukałabym pięćdziesięciu polecanych lekarzy, tak jak robiłam kiedyś. Raczej skupiłabym się na tym, żeby szukać innych specjalistów, którzy pracują z term-, tematem hormonów, mm, którzy działają nie tylko lekami, ale właśnie działają, e, troszkę bardziej od środka, działają na ten cały nasz organizm w sposób holistyczny, w sposób kompleksowy, którzy poświęcają uwagę pacjentom, przyglądają się troszkę szerzej, którzy mają w ogóle czas na to, żeby przyglądać się temu zdrowiu z innej perspektywy. Raczej już nie poszłabym do pięćdziesięciu lekarzy tak jak kiedyś, poszłabym do jednego i trzymałabym się raz na jakiś czas takich wizyt, wizyt kontrolnych, tak jak zresztą robię, mm, do tej pory.
I zwyczajnie szukałabym wsparcia gdzie indziej, bo dzisiaj wiem, że lekarze po prostu mają taki, a nie inny sposób działania i taki, a nie inny mm, sposób edukacji lekarzy jest w naszym kraju, ale nie tylko w naszym kraju, że działanie jest proste. Jest objaw, jest lek na ten objaw, jest choroba, zaburzenie, jest lek na to zaburzenie i no niestety cała taka medycyna zachodnia opiera się właśnie na maskowaniu objawów poprzez przyjmowanie leków. Oczywiście czasem zlecane są też jakieś badania, żeby wykluczyć jakieś bardzo poważne choroby i nieprawidłowości i przyczyny, no ale na koniec dnia zazwyczaj leczenie i tak jest dokładnie takie samo, czyli hormony, leki, tabletki antykoncepcyjne i to jest jedyne, co można dostać w ten sposób. Więc ja zawsze wiedziałam, że to nie jest moja droga. Ja zawsze wiedziałam, że ja nie chcę przyjmować leków w ciemno. Ja zawsze wiedziałam, że ja chcę zrozumieć, co się dzieje z moim ciałem. I to była taka moja główna myśl przewodnia, dlaczego w ogóle chodziłam po tych lekarzach. Niestety nie rozumiałam wtedy tego, że ci lekarze nie dadzą mi tej odpowiedzi, co się tutaj dzieje, bo jakby system jest taki, jaki jest i sposób działania jest taki, jaki jest, że nie bardzo próbuję się zrozumieć to, co pod spodem, tylko raczej próbuję się zaleczać i maskować te objawy, żeby tych objawów nie było. A że też objawy zawsze u mnie były mocno nasilone, albo brak miesiączki, albo trądzik bardzo silny, z którym ja sobie nie umiałam poradzić, który wpływał na całe moje życie, wypadanie włosów, okropny P M S, więc dużo tych objawów było u mnie i ja też rzeczywiście szukałam takiej pomocy z objawami, bo też nie rozumiałam, że, że tutaj to leczenie, te leki niespecjalnie będą rzeczywiście te objawy leczyć, tylko bardziej je wyciszać. I nikt mi tego po prostu nie wytłumaczył, niestety. Więc na pewno jedna taka bardzo ważna rzecz, którą bym zrobiła, to szukanie gdzie indziej pomocy. Jeśli moją intencją właśnie nie byłoby tylko pozbycie się objawów za wszelką cenę, tylko jeśli moją intencją byłoby właśnie zrozumienie tego mojego ciała i bardziej pomoc mu w odzyskaniu tych naturalnych cykli i w pozbyciu się tych objawów w troszkę bardziej łagodny, naturalny sposób. I to myślę, że to jest kluczowa zmiana, która wpłynęłaby na całe moje podejście do tego zaburzenia, ale żałuję, że nie wiedziałam tego wcześniej, że w ogóle są inni specjaliści, którzy mogą się tym zająć i którzy mogliby mi z tym pomóc. Żałuję bardzo i niestety czasu nie cofnę, ale myślę, że to by była taka kluczowa zmiana, która wpłynęłaby potem na cały mój przebieg, tak naprawdę tej mojej drogi z P C O S-em. Myślę, że o wiele krócej bym się z tymi problemami zmagała, o wiele bardziej świadomie bym do tego podchodziła. Pewnie nie stosowałabym tabletek antykoncepcyjnych przez dziesięć plus lat w wyniku tego, ale może miałabym tych objawów trochę więcej przez dłuższy czas, zanim udałoby mi się dojść do tego, co tu się u mnie dzieje i zrozumieć co tak naprawdę. Ale tak, tak to wyglądało. Niestety <laughs> myślę, że dzisiaj tę decyzję podjęłabym troszkę inaczej. Druga taka rzecz, która przychodzi mi do głowy, to to, że właśnie nie szukałabym za wszelką cenę pozbycia się objawów, e, które miałam, tylko szukałabym pewnie tej trudniejszej troszkę drogi, która jednak da mi efekt w postaci nie tylko zaleczenia tych objawów i ich wyciszenia, zahibernowania tych moich hormonów, żeby tylko mieć ładną cerę i żeby tylko mieć regularny cykl, tylko myślę, że byłabym w stanie poświęcić na chwilę te moje efekty, które chciałabym zobaczyć, położyć je jakby na szali obok z moim zdrowiem i z takim poczuciem, że ten efekt, który zdobywam, będzie trwały. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że miałam w sobie bardzo dużą taką pogoń, żeby jak najszybciej pozbyć się tego trądziku. Jako jeden z przykładów, bo to był u mnie najgorszy z objawów, które no niestety jest widoczny, tak? I każdy to widzi i ja to widzę i to wpływa na całą jakość życia kobiety, w pewnym wieku zwłaszcza. Więc ym, myślę, że gdybym wiedziała, że istnieją jakieś inne opcje, yy, gdybym wiedziała, że w tej chwili ja nie leczę tych hormonów tak naprawdę w żaden sposób, biorąc te leki i to, co jest mi proponowane, nie jest opcją, która mnie satysfakcjonuje tak długofalowo, bo nie jest opcją, która jest zgodna z moimi przekonaniami i z tym, co ja chciałabym dla mojego ciała, to myślę, że prędzej byłabym w stanie zgodzić się na trudniejszy proces i na dłuższy proces, dłuższą drogę i na pobycie z tymi objawami troszkę dłużej i niestety borykanie się z nimi właśnie w większym nasileniu, kontra właśnie ta wizja przyszłości, która mnie czeka i lepszego zrozumienia po pierwsze, ale też trwałych efektów, które nie będą uzyskane tylko i wyłącznie za pomocą leków, czyli efektów, które rzeczywiście będą przychodzić poprzez regulację moich hormonów, poprzez dochodzenie mojego ciała do równowagi. Ja ogólnie jestem taką osobą bardzo wytrwałą i zdeterminowaną. Jestem też niecierpliwa i to jest ciekawe połączenie i mało kto rozumie, czym się różni determinacja i wytrwałość od cierpliwości. Ja się bardzo łatwo denerwuję i bardzo łatwo dużo rzeczy mnie odpala, ale jednocześnie jeśli mam jakiś wyższy cel, jeśli mam jakąś taką wizję, jak to ma wyglądać i czego dla siebie chcę, to jestem w stanie bardzo wiele poświęcić i bardzo długo wytrwale działać, nawet jeśli tych efektów nie ma i nawet jeśli ulegam chwilowym e, irytacjom z tego powodu, e, bo jestem po prostu niecierpliwa i chciałabym, żeby te efekty już były. Więc e, myślę, że ta moja wytrwałość i determinacja, którą w sobie odkryłam w dość młodym wieku tak naprawdę i, i wiele razy później przekonałam się, jak duża ona u mnie jest, to one pozwoliłyby mi jednak wytrwać w tej trudniejszej drodze, mimo tego trądziku, mimo tych objawów. No i tak zresztą było później, jak już zaczęłam bardziej świadomie podchodzić do mojego zdrowia i do moich hormonów, to te efekty nie były natychmiastowe, I zawsze zdarzają się górki i dołki i tak właśnie wygląda moim zdaniem zdrowie hormonalne w momencie, kiedy działamy naturalnie, że to nie jest konstans i jesteś tylko na górze i jest tylko zielone światło, tylko zdarzają się lepsze i gorsze momenty, bo cały twój kontekst życiowy na to wpływa. Ale jednocześnie wiem, że nie szukałabym za wszelką cenę dzisiaj już pozbycia się tylko objawów, tylko szukałabym trudniejszej może drogi, która jednak doprowadzi mnie do efektu trwałego, który nie będzie właśnie wynikał tylko z tego, że coś tutaj zamaskowałam, wyłączyłam cykl i pozbyłam się na już objawów kosztem mojego zdrowia długofalowo, kosztem tego, że kiedyś będzie trzeba te leki odstawić i co wtedy? I nie jestem w ogóle gotowa na to, bo nie mam alternatyw i w zasadzie nie zajęłam się niczym poza braniem tych leków. Więc myślę, że dzisiaj szybciej doszłabym do tego, że ja nie chcę w ogóle w te leki wchodzić, jako w taki obszar, który da mi efekt tu i teraz, bo wiedziałabym już, że te leki będą miały niestety swoje skutki uboczne i że będzie trudno je odstawić. E, Także ja wiem, że staram się tak na siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, jeśli mi na czymś zależy, ale staram się długotrwale i długofalowo i czasem są okresy, że staram się na dwadzieścia procent, bo już nie mam siły, bo to czasem trwa długo, ale jednocześnie zawsze wracam sobie do tych moich siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent i nie uważam, że ciśnięcie tak na maksa jest dobrym pomysłem, bo szybko się wypalisz i bardzo szybko poczujesz, że już masz dość i możesz tak przez tydzień, przez dwa na maksa po prostu docisnąć śrubki, ale później będzie efekt odpuszczenia totalnego i odbicia i po prostu nie jest to dobre. Więc ja jestem fanką tego, żeby sobie tak działać, nie powiem, że na pół gwizdka, ale tak na te siedemdziesiąt procent przez dłuższy czas, żeby rzeczywiście czuć, że masz coś z tego życia, a jednocześnie też dbać o to, co najważniejsze długofalowo, co może dać ci efekt. I trzecia taka rzecz, która też mocno dzisiaj przyszła mi do głowy, jak myślałam o tym temacie, co dzisiaj zrobiłabym inaczej, gdybym usłyszała tą diagnozę, to na pewno wcześniej zaczęłabym pracować nad połączeniem ciała i emocji. I to brzmi um, trochę dziwnie i dawno ja by tego w ogóle nie zrozumiała, o co tu chodzi, bo wydawało mi się, że całe życie pracuję nad swoją psychiką, bardzo wcześnie zaczęłam pierwszą terapię, bardzo wcześnie poczułam się taka ogarnięta pod kątem zdrowia psychicznego, ale myślę dzisiaj, że to była iluzja. <laughs> Tak naprawdę to była iluzja, bo dopiero od jakichś dwóch lat, może trzech lat bardziej działam też z tematem emocji i ciała, a nie tylko psychiki i nie tylko gadania o problemach i takiej bezpiecznej przestrzeni, jaką jest terapia, gdzie można się wygadać i gdzie można znaleźć jakieś rozwiązania i zrozumieć swoje problemy, bo mam wrażenie, że zatrzymałam się właśnie na pewnym etapie I w pewnym miejscu, w którym wiele osób się zatrzymuje, które idą na terapię i które zaczynają taką pracę nad swoim zdrowiem psychicznym, że to jakby wystarcza. Moim zdaniem to nie wystarcza, bo nawet jeśli sobie przegadasz wszystkie swoje emocje na terapii i już je świetnie rozumiesz, to często nadal nie wiesz, jak z tymi emocjami pracować i jak sprawić, żeby te emocje mm, aż tak bardzo tobą nie władały i jak sprawić, żeby te emocje mogły sobie przyjść, żeby je przeżyć i żeby one mogły odejść i żebyś ty mogła czuć, że jesteś wolna i że dobrze je rozumiesz, masz ich świadomość, ale jednocześnie potrafisz też je przeżywać i puszczać. I ja bardzo długo tego nie potrafiłam. Naprawdę mam wrażenie, że to był proces, który trwał u mnie latami i mimo świetnego zrozumienia, co się ze mną dzieje, mimo świetnego zrozumienia na poziomie głowy i na poziomie mówienia o emocjach, to tam kompletnie nie było czucia tych emocji i tam kompletnie nie było świadomości takiej, co ja mam zrobić teraz jako kolejny krok. Więc e, jeśli może jesteś osobą, która zaczęła jakąś terapię i jest w miarę zadowolona z tego, jak jej życie wygląda, bo to często daje terapię, że już mamy poczucie większej równowagi i już też tak bardzo nas wszystko nie rusza do poziomu takiego jak przed terapią, ale jednocześnie masz poczucie, że gdzieś tam coś jeszcze nie jest do końca e, tak, jak być powinno i że te emocje są nadal bardzo gwałtowne, że nadal biorą nad tobą często kontrolę, że nie bardzo wiesz, jak sobie radzić z takim stresem dnia codziennego i że te twoje reakcje nie zawsze są takie super adekwatne. Jeszcze tutaj gwiazdka, cudzysłów, nie zawsze będą super i nie zawsze będziesz super zadowolona z tych swoich reakcji i ze swoich emocji, tak, i ich gwałtowności, bo to, że ja dzisiaj wiem, jak sobie radzić z moimi emocjami, wcale nie znaczy, że moje emocje są mniej gwałtowne, bo naprawdę nadal zdarza się to, że są bardzo gwałtowne, ale po prostu dzisiaj sobie już na to pozwalam i wiem, jak je przeżyć i wiem, co zrobić, gdy te emocje są takie gwałtowne, żeby sobie samej pomóc. I nie szukam tej pomocy już w drugiej osobie i nie szukam tej pomocy w kimś, kto jest mi bliski, i nie szukam tej pomocy w jedzeniu, w słodyczach, w używkach, nie szukam tego w kieliszku wina i w innych rzeczach, w imprezach, ludziach, tylko szukam tych odpowiedzi i pomocy w sobie, bo wiem dzisiaj, jak sobie ze swoimi emocjami mogę poradzić i co zrobić, żeby to przeżyć, tak naprawdę przeżyć świadomie i to mm, poczuć, a nie tylko za wszelką cenę chcieć się tego pozbyć. Ja bardzo długo utknęłam właśnie w takim miejscu, że chciałam się pozbyć tych emocji. Człowieku, weź to ode mnie. I tak z takim, z takim też, myślę, przekonaniem poszłam na moją drugą terapię, która była wspaniała i która bardzo dużo mi dała, ale to było przekonanie pod tytułem napraw mnie i pod tytułem weź to ode mnie. I dzisiaj zupełnie inaczej korzystam z terapii i zupełnie inaczej pracuję już nad sobą, bo wiem, że nikt tego ode mnie nie może zabrać i wiem, że jedyne, co ja mogę sobie dać, to właśnie przeżycie tego i poczucie tego w pełni.
I też mam takie właśnie poczucie, że odkąd czuję w pełni to, co złe, trudne, przykre, to, co niewygodne i to, co gwałtowne, to też czuję w pełni to, co fajne, to, co mnie wzrusza, to, co jest piękne, że dopiero gdy dotknęłam tego, co takie najtrudniejsze we mnie i co nie zawsze mi się podoba i co nie zawsze jest łatwe i proste do przeżycia, to dopiero teraz mogę też dotknąć tego, co naprawdę fajne i zbliżyć się do tego, jak chciałabym, żeby to moje życie wyglądało. I czemu ja w ogóle zaczęłam ten wątek emocji i czemu zaczęłam w ogóle ten wątek połączenia ciała z emocjami, psychiką? Bo w moim przypadku, w przypadku mojego P C O S takiego nadnerczowego, stresowego, na takim tle właśnie emocji, pewnej traumy przeżytej, e, doświadczeń trudnych z dzieciństwa, e, o czym też w, w ogóle w podcaście mówiłam dość otwarcie, to na tym tle w moim przypadku to była najważniejsza praca. I ja wiem i ja to widzę, że w momencie, kiedy u mnie wywala się coś w życiu, tak jak w tym roku na przykład się dużo rzeczy wywaliło, to ja widzę, że natychmiast te moje objawy różne, one trochę się jednak pojawiają i to nie są już na takim poziomie nasilenia jak kiedyś objawy, ale widzę, że jest to połączenie i że to był, tak jak sądziłam zawsze, mój największy driver mojego P C O S-a. I wiele takich kobiet jest jak ja i wiem, że wiele takich kobiet mnie słucha, które właśnie czują, że ta nadnerczowa, stresowa część tutaj ma ogromną rolę. I wiem, że wiele z Was też utknęło właśnie w takim punkcie nie do końca poczucia, że radzicie sobie z tymi emocjami, że ten stres potrafi brać nad Wami kontrolę i nie do końca macie narzędzia, jak sobie z tym radzić. Polecam szukać czegoś innego niż terapia, polecam szukać też rzeczy, które pracują właśnie nad ruchem, nad ciałem. E, polecam właśnie metody, które bardziej e, działają terapeutycznie, ale na, e, na taki kontakt emocji, ciała i na kontakt właśnie z tym przeżyciem. Jest takich metod wiele i, i można naprawdę dzisiaj poszukać. Ja nie będę sugerować jakichś konkretnych, też jeszcze nie wszystkiego próbowałam, nie chcę tutaj w żadną stronę konkretną iść, ale skup się na tym właśnie, żeby poszukać metod, które pracują też bardziej z ciałem i przeżyciem i dopuszczaniem tego do siebie, a niekoniecznie tylko przegadywaniem i niekoniecznie tylko metod, które skupiają się na tym, żeby dalej pławić się w poczuciu weź to ode mnie, chcę się tego pozbyć. I myślę, że na tym chciałabym się zatrzymać dzisiaj. Te trzy rzeczy, czyli właśnie skupienie bardziej niż na szukaniu lekarzy kolejnych, skupienie bardziej na szukaniu innych specjalistów, z którymi mogłabym pracować nad moim zdrowiem i którzy daliby mi bardziej kompleksowe, holistyczne podejście, nie maskowanie tylko objawów lekami, tylko sięgnięcie w głąb.
Druga rzecz, właśnie nie szukanie za wszelką cenę pozbycia się objawów, tylko szukanie takiej drogi, która mimo tych objawów, które dzisiaj są, da mi długofalowo za jakiś czas ten efekt, na którym mi zależy. Niekoniecznie już tu i teraz ten efekt, tylko właśnie poczekanie na ten efekt i wytrwała praca nad nim poprzez właśnie metody bardziej naturalne, które zajmują zwyczajnie więcej czasu i, i działanie z nimi tak na siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent. I trzecia rzecz, to zaczęłabym wcześniej pracować nad połączeniem emocji, ciała i psychiki, a nie tylko pracować nad psychiką i rozmawianiem o emocjach i terapią i taką pracą klasyczną, psychoterapeutyczną. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jestem ciekawa, co bierzesz dla siebie. Jeśli chcesz, to koniecznie podziel się ze mną tymi swoimi wnioskami. Jestem dostępna na Instagramie, jestem dostępna na moim mailu. Możesz zawsze skomentować też podcast, czy to na YouTubie, czy na Spotify. Zapraszam Cię serdecznie do tego. Bardzo lubię czytać Wasze wiadomości i zawsze sprawia mi to ogromną satysfakcję, gdy dzielicie się tym, że słuchacie i że te odcinki coś Wam dają. Także podziel się swoimi wnioskami i jeśli masz sekundkę, to też zachęcam do tego, żeby ocenić ten podcast. Możesz to zrobić, dając gwiazdki na Spotify albo zostawiając łapkę w górę na YouTubie. Dziękuję, miłego dnia.